Proszę zobaczyć, tu jest około dwa centymetry różnicy. Czy można powiedzieć, że a, ty powinieneś mieć dwa centymetry dalej, a ty powinieneś mieć dwa centymetry bliżej? No.
Powiedzieć można, no.
Tak, tylko, tylko ja mówię w tym sensie, że tu jest fizjologicznie, fizjologiczne są inna budowa, inna, inne proporcje, inna praca mięśniowa, inna ścięgnowa.
Nie, no jest inne ciało, inny...
No? I teraz nie ma jednego wzorca. No? Nie ma jednego wzorca. My możemy mówić, co ma zawierać ta pozycja, ale każdy z, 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 z osobno musi swoją pozycję wypracować, no? Żeby on, żeby ona była dobra. Może to być nie, nie przyzwyczajenie i zła pozycja, bo to też to <laughs> nie jest tak łatwo, ale generalnie rzecz biorąc nie ma tutaj możliwości, żebym ja na przykład tu podciągał i mówił, o, nie stanąłeś w takiej pozycji jak on, to ty masz do niczego pozycję.
Słyszałeś? No ale to do ciebie było.
Prawda? W ten sposób. Nie, nie można powiedzieć, każdy ma swoją pozycję, tak jak jest w tym przysiadzie. Każdy ma swoją pozycję. Każdy ma, to jest jego ciało, to jest jego ciało. I, i kształtują sobie według tego ciała tą rzecz. No? Więc proszę na to uważać, ale tutaj nie ma wolnej Amerykanki, żeby nie było to, że a to ja sobie, w jakiej ja se stanę, to będzie dobrze. No nie do końca tak jest. No. Bo są pewne wzorce. Ale, ale, ale tak jak mówię, nikt tutaj nie powinien kogoś rozciągać nadmiernie i tak dalej, bo tak ładnie jest na przykład na zawodach albo do zdjęć. To mówią ładniusi amerykański.
Nie, bez pozycji.
Ładno, amerykański.
Tak, amerykański, jak sami swoi. Okej. Także y, proszę na to zwrócić uwagę. Nie ma jednego wzoru, ale każdy ma swoją pozycję odpowiednio kształtować i pracować na nią, żeby dojść do, do swojej pozycji. Ona ma być stabilna, ona ma być jednorodna, ona ma być w przejściach dynamiczna. Umożliwiać nam przemieszczanie tułowia.